Witam Państwa, z tej strony Khat'Tar i dzisiaj mamy specjalny filmik na prośbę subskrybenta Frixika. Przepraszam, jeśli się źle odczytuję. Pytał się o wykorzystywanie dowódców w Divide and Conquer. Kiedy można ryzykować ich życie, kiedy nie. Na początku myślę sobie, w sumie nie różni się to bardzo od tego, jak normalnie w Medievalu 2 wykorzystujemy dowódców, ale po dłuższym przemyśleniu stwierdzam, że jest to jednak dosyć ciekawe zagadnienie, gdyż zwyczajnie w Divide and Conquer większość dowódców, w odróżnieniu od Medievalu 2, nie jeździ konno, to nie jest ciężka kawaleria, więc funkcjonuje nieco inaczej niż w Medievalu 2 na wanilii. Tutaj akurat jestem w środku dosyć krwawej bitewki i mam, jak widzicie, trzech dowódców i oni dosyć fajnie reprezentują mi, co możecie spotkać w tej grze, jeśli chodzi właśnie o tych naszych lordów, generałów. I tak, no popatrzmy, mamy tutaj trzech dowódców. Mamy tutaj Faramira, czyli można by powiedzieć, że takiego legendarnego dowódcę i jego oddział to są łucznicy z Ithilien. To jest jednostka, którą normalnie możemy rekrutować w grze i ona się niczym nie różni w statystykach. On jest o tyle wartościowy w armii, ponieważ on ma takie specjalne zdolności, akurat zużyłem je wszystkie, zostało mi już tylko wzmocnienie morale. Tu mam takiego, można by powiedzieć, zwykłego dowódcę ze zwykłą eskortą generalską i mam tutaj jeszcze jednego dowódcę, takiego unikatowego, z którym Gondor zaczyna. On ma te same zdolności co Faramir, ale on już ma zupełnie innych łuczników towarzyszących. Jest to taka dosyć unikatowa jednostka, można by powiedzieć, że lepszy wariant milicji łuczniczej, które można w niektórych prowincjach rekrutować Gondoru. I teraz tak. Bardzo warto sprawdzić sobie właśnie, co towarzyszy naszemu generałowi, bo tak jak tu mówię, no tutaj mam akurat dwóch z unikatowymi z jednostkami, które na ogół nie spotkamy jako towarzyszy generalskich. Na ogół spotkamy u Gondoru tych gości.
I warto sobie sprawdzić, jakie mają zdolności, jakie statystyki mają ci ochroniarze generała, gdyż to będzie uzależnione, jak będziemy wykorzystywać tych ochroniarzy generała. Generalnie naszego dowódcę dobrze postawić blisko linii frontu, z tego prostego powodu, że będzie boostował morale. To jest, i to nieważne, czy to będzie nasz ten główny dowódca, czy po prostu jeden z takich pośrednich generałów, oni zawsze będą w jakiś sposób wzmacniać morale oddziałom frontowym. Nie muszą sami sobie walczyć, wystarczy, że są w pobliżu tych jednostek walczących. <clears throat> Przepraszam. Ale dlaczego mówię, żeby sprawdzić statystyki? Bo bardzo ważne jest nawet nie to tutaj, ale to tutaj. Umiejętności dodatkowe. Praktycznie każda frakcja, w odróżnieniu właśnie od Medievala 2, gdzie ci ochroniarze praktycznie zawsze są tacy sami, tutaj każda frakcja ma troszkę innych tych ochroniarzy, tych gwardzistów generała. U Gondorów, no to widzimy, mamy taką ciężką piechotę z takim potężnym pancerzem, aż tutaj 16, z byczą tarczą i są pewne na ogół wspólne, jeśli chodzi o tych dowódców generałów, że na ogół mają właśnie wysokie morale i świetną staminę. W niektórych przypadkach, na przykład u elfów często się zdarza, że nigdy się nie wycofą z walki, to też warto zwrócić uwagę, ale tu też warto spojrzeć na coś takiego. Tutaj ci mają włócznie, więc mają bonus do walki z kawalerią, co w niektórych przypadkach powoduje, że dobrze ich mieć blisko linii frontu i na przykład ich wymieszać ze zwykłą piechotą, jeśli na przykład brakuje nam jakichś włóczników w walce. Tutaj akurat w tej bitwie miałem sporo pikinierów, więc to nie było potrzebne, ale zdarzały się sytuacje choćby zdarzały mi się sytuacje, że miałem więcej po prostu milicji niż milicji włóczniczej, tych guardsmenów. Więc tacy mogą bardzo fajnie zwalczać wrogą kawalerię. Ale na przykład, jeśli dobrze myślę, u Angmaru towarzysze generała mają atak przeciwpancerny, więc automatycznie będą mieli przewagę w walce z inną eskortą generała, gdyż właśnie będą niwelować te ciężkie pancerze, które na ogół są.
Jeśli chodzi o te statystyki, one często wyglądają dosyć podobnie. U elfów też są chyba około 32 obrony, ale one na ogół mają lżejszy pancerz, a większy skill obronny. Tutaj warto też nieraz spojrzeć tutaj właśnie, gdzie tu mamy takie jakby dodatkowe statystyki, reakcje na morale, na których terenach radzą sobie lepiej. Ale to wydaje mi się tutaj jest akurat w przypadku tych dowódców generalskich, przepraszam, eskorty generalskiej ważniejsze. U krasnoludów też na przykład, gdy brakowało mi, przepraszam, to był Gundabad, jak grałem, to eskorta generała też właśnie miała to do siebie, że miała atak przeciwpancerny, więc bardzo często mieszałem ich z frontową piechotą, by móc zwalczać skutecznie jednostki krasnoludzkie. Ale dlaczego to mówię o mieszaniu, że mieszaniu? Bo na ogół tutaj się unika mieszania, bo burzy to troszkę formację. Jednostki tak nie za dobrze potrafią potem atakować albo się przemieszczać. Ale ma to pewną zaletę, bo jeśli wymieszam na przykład taki oddział dowódcy, na przykład z takim oddziałem milicji, to na ogół więcej będzie milicja obrywać od właśnie generała i jego eskorty. To oni będą przyjmować większość ciosów, a jednocześnie sami będą z tymi swoimi zdolnościami, tymi buffami i tym, jak generalnie skuteczni są, zadawać dużo obrażenia przeciwnikowi. Dlatego takie właśnie mieszanie, przynajmniej w sytuacjach, kiedy bronimy się armią, kiedy nie musimy tak szturmować i przemieszczać, kiedy właśnie te zachowanie formacji w czasie ataku nie jest aż tak niezbędne, to myślę, że jest dobrą strategią. Kolejna rzecz. Musimy mieć na uwadze właśnie to, że pomimo, że każda frakcja ma jakiś swój własny oddział generalski i on będzie właśnie możliwy do rekrutacji na ogół w stolicy, to będzie też wiele jednostek właśnie z takimi swoimi własnymi, często dosyć unikatowymi jednostkami. Tutaj widzicie, mamy tych łuczników z Ithilien. To są świetni, oni są generalnie świetną jednostką, ale oni nie są za dobrymi ochroniarzami dla Faramira. I to jest o tyle ważne, że warto to sprawdzić. Tutaj na przykład ci goście to oni nie mają jakichś super statystyk, oni mają ok, bo oni mają porównywalne z milicją gondorską, czyli w sumie dobre statystyki, ale w starciu na przykład z czarnymi urukami albo z Uruk-hai to zostaną dosłownie zmieceni.
Dlatego na dobrą sprawę takich gości w ostateczności puszczamy do walki, ale nawet tacy ciężko opancerzeni goście też powinniśmy trzymać na ostatek, ponieważ oni na ogół z powodu tego, że mają ten ciężki pancerz, pomimo że mają tutaj tą excellent stamina, czyli oni mają wysoką tą staminę, nie będą, teoretycznie powinni się szybko męczyć, ale ponieważ mają ciężki pancerz, to popatrzcie, pomimo że oni tutaj walczą na podobnym, no ci akurat dłużej walczą od tych, to oni już są zmęczeni, a ci się dopiero rozgrzali, jeśli chodzi właśnie o łuczników z Ithilien, a pomimo że oni też długo tu walczą, po prostu oni się zmęczą wolniej w walce z powodu niższego pancerza. Co też jest właśnie na uwadze, że dobrze, żeby oni nie byli, żeby oni byli wypoczęci, kiedy wreszcie można ich wykorzystać w walce. Ale na ogół, jeśli mamy takie sytuacje obronne i wymieszamy ich właśnie znowu z tą jakąś oddziałem milicji czy jakiejś tam gorszej piechoty, to oni potrafią całkiem nieźle też to znosić. Kolejna rzecz. Jeśli generalnie nie trzeba mieć więcej niż jednego dowódcy w armii, posiadanie dodatkowych jest spoko, bo tak jak mówiłem, można ich na przykład, szczególnie u orków, można ich słabszą piechotę wzmacniać ich morale poprzez posiadanie właśnie w pobliżu tych oddziałów generalskich. Ale według mnie dużo ważniejsze jest to, żeby mieć w każdym mieście jakiegoś generała, ponieważ oni znakomicie boostują zarówno zdolności obronne miasta, jak już przychodzi na przykład do oblężenia, jak i przede wszystkim ekonomię tego miasta. Często jeszcze obniżają koszty budowy budynków, a nawet czasem czas, więc po prostu uważam, że jeśli armia bez generała wciąż może funkcjonować, a nawet czasem jest, jeśli mamy mało generałów, to nie głupie jest posłać jakąś armię bez generała, stoczyć może i kosztowniejszą bitwę, bo generałowie boostują sporo morale oddziałów, dużo pomagają, szczególnie jeśli chcemy na przykład na autorozstrzygnięciu walczyć bitwy, to już w ogóle to bez generała nie powinniśmy, ale jeśli sami dowodzimy, to my spokojnie możemy dosyć skutecznie walczyć bez generała, ale walcząc bez generała istnieje szansa, że po wygranej bitwie, szczególnie jeśli to będzie duża bitwa, to pojawi nam się propozycja, że możemy przyjąć generała właśnie, że dowódca tej armii, ten kapitan zasłużył na to, żeby dostać mianowanie szlacheckie, czy jakoś to tam się tam nazywa, i dostaniemy dodatkowy generała, co jest właśnie dobrym sposobem, jeśli mamy mało dowódców, niektóre frakcje zaczynają z kilkoma tylko.
I w ten sposób możemy sobie właśnie dodatkowych dorobić. Co dodatkowo mogę wam powiedzieć? Tworzenie armii z samych dowódców jest bardzo potężne, ale często mało elastyczne, bo tak jak mówiłem, no, jakbym u Gondoru stworzył tylko z takich gości, no to oni będą mieli straszne problemy, jeśli na przykład by musieli walczyć z armią Khandu, który będzie ich ostrzeliwał z łuków, oni po prostu ich zjedzą. Ale unikatową rzeczą wśród dowódców w odróżnieniu od właśnie reszty armii, jaką posiadamy, jest to, że po bitwie co turę oni się tak jakby regenerują. Działa to na podobnej zasadzie, jak to mamy w tych nowszych Total Warach, że oddziały same się regenerują, nie musimy ich przetrenowywać. I tu podobnie wygląda właśnie u naszych dowódców. Więc można na przykład stworzyć, to jest bardzo na przykład skuteczna strategia grając Gondorem, że zbieramy wszystkich naszych generałów, bo frakcja Gondoru zaczyna z wieloma generałami. Formujemy jedną taką dużą armię z nimi i maszerujemy na Mordor. I ponieważ oni się regenerują co turę, więc możemy tam całkiem skutecznie wparować do środka i spalić, niszczyć, grabić, albo zająć cały Mordor i go zlikwidować. Ale w Divide and Conquer jest taka mechanika, że jeśli jacyś dowódcy stoczą kilka bitew jako ci tacy drugorzędni dowódcy, to oni dostają taki trait, który nazywa się generał liniowy czy generał pomocniczy i ten trait obniża im ilość żołnierzy w oddziale i to jest trait, który można się pozbyć, na przykład jeśli tego generała potem zrobimy normalnym dowódcą i on będzie miał normalnie armię i stoczy kilka bitew, ale no, jest to chyba między innymi właśnie po to, żeby nie w zamyśle twórców, żeby nie tworzyć takiej armii właśnie samych generałów. To nie zmienia faktu, że na przykład nie raz mi się zdarzyło u leśnych elfów, że w pewnym momencie namnożyło się dużo dzieci, oni wyrośli na dowódców. Wszystkie miasta już mają dobrych zarządców, no to mam całą praktycznie armię tylko właśnie z elfickich dowódców i strzelają do wszystkich z łuku. Generalnie u elfów bardzo dobrze ci elficcy dowódcy wraz z łukami to są znakomici po prostu. Można napsuć krwi nieźle komputerowi.
Ale co tu jeszcze można byłoby dodać? No, warto sprawdzić sobie, jak mamy generałów tych startujących, czy któryś ma jakieś specjalne zdolności. To mamy na ogół w karcie generała opis, no tu akurat nie pokażę, bo to jest bitewka. I jeśli ma jakieś specjalne zdolności bufujące armię, no to można poświęcić go i zamiast, żeby boostował miasto, to lepiej, żeby był jednak tym dowódcą armii, jeśli ma właśnie taką specjalną zdolność. Ale w każdym innym przypadku właśnie lepiej, żeby tacy zwykli byli jako nasi zarządcy miast, żeby nam fajnie ekonomię boostowali. Jeśli chodzi o takich generałów pomocniczych, bo ja tak jak mówiłem, właśnie wspomniałem, że bardzo dobrze oni boostują morale jednostek, więc ich można właśnie stosować dla takich armii jak na przykład armii goblinów, żeby mieć właśnie w pobliżu ich i żeby tak jak właśnie wspominałem wcześniej, że można wymieszać ich pośród tych goblinów. Te gobliny przyjmują na siebie większość zabójstw, one nie uciekają, bo są zboostowane częściowo moralami przez dowódcę, a ci ochroniarze tam robią większość zabójstw, więc u goblinów, w większości frakcji orków to takie coś jest bardzo fajne. Na początku gry, no to tak długo jak używamy milicję, to też jest spoko sprawa, bo milicja ma zboostowane morale, lepiej sobie radzi, dłużej, więc dłużej będzie utrzymywać linię, więc w takich bitwach obronnych jak najbardziej, ale im bardziej będziemy przechodzić w te takie jednostki regularne, tym lepiej po prostu mieć jednego dowódcę i po prostu mieć go, żeby mieć właśnie te podwyższone statystyki przy rozstrzyganiu bitew i jeśli ma po prostu wysokie ilość gwiazdek, no to cała armia i tak będzie mieć podwyższone morale, a jednostki regularne na ogół rzadko uciekają, chyba że ich liczebność spadnie dosłownie do 5 jednostek. No widzicie, ci goście tutaj w 10 walczą przeciwko całej tutaj hordzie jakiejś, jakoś nie chce im się uciec. A Faramir im boostuje wystarczająco, a tu w pobliżu jest niby ten oddział, ale chyba akurat zresztą zobaczmy, czy mają tutaj jakiś boost. No nie piszę że za bardzo. On jest zmęczony przede wszystkim.
Ale teraz wady takiego używania generałów. No, przede wszystkim jest to, że choćbyśmy nie wiem jak dobry mieli ochroniarzy, jaka sytuacja była w bitwie, zawsze istnieje ryzyko, że nasz gościu tutaj może zginąć. Widzicie, on tutaj walczy z jakimś tutaj orkiem i o ile ci generałowie są bardzo twardzi w Medievalu dwójce, oni mogą w taki nieraz strasznie głupi sposób, szczególnie jeśli się mieszają na przykład walkę z trollami, albo na przykład zaszarżuje na nich kawalerię. Bo gdy szarżuje kawaleria, to jeśli zaszarżuje od tej strony, gdzie stoi generał, to może go zabić po prostu jedną szarżą. I dlatego jeśli przeciwnik ma przewagę, jeśli chodzi o kawalerię, ma jakąś taką ciężką kawalerię, jakieś tam elfickie jednostki albo ten, ale nawet takie słabsze mogą nam nieźle nabruździć, ponieważ nasz dowódca się źle ustawi, wparuje mu na przykład od tej strony by wparowały wargi, istnieje ryzyko, że go stratują po prostu i on zginie od tak, jakby był jakimś, kurczę, ten chłopem zwykłym, a nie generałem. Więc to trzeba mieć na uwadze. Są niektóre frakcje, które mają dowódców na koniach, czyli to wtedy to wygląda podobnie sytuacja jak w Medievalu dwójce, czyli konni dowódcy są bardzo cenni, bo szarżują na tyły przeciwnika, przeciwnik się załamuje morale, ucieka, my tymi dowódcami ścigamy ich, łapanie uciekających podwyższa nam znacząco statystyki, więc szybciej, znaczy się doświadczenie szybciej zbieramy w ten sposób, jadę, jadę. Więc to wygląda właśnie mniej więcej jak normalnie na podstawce. I tak jak normalnie na podstawce naszym głównym zmartwieniem jest to, żeby czasem nie zaszarżować na pikinierów albo na włóczników, bo oni potrafią nawet słabsi włócznicy potrafią nieźle nam przerzedzić tej kawalerii. Jeśli dobrze myślę, tylko dwie frakcje mają tak, że generałowie są na koniach, a mianowicie Rohan i Khand. Reszta ma tak, że generałowie są pieszo. Jeśli dobrze mi się wydaje, twórcy moda celowo tak zrobili właśnie, gdyż w ich opinii po prostu za silni byli dowódcy na koniach, więc w taki sposób postanowili ich znerfić, że większość dowódców jest pieszo. Czasem nawet tutaj w Gondorze mam chyba dwóch unikatowych dowódców, że mają jako eskorty właśnie są konno, ale reszta to widzicie, to są pieszy, nawet łucznicy są. U elfów to praktycznie wszystkie chyba Generałowie to łucznicy zawsze są. Tam chyba jest tylko kilka jakichś wyjątków. Tak jak wspomniałem, dowódców możecie zwiększać ilość, co tam chyba 30 tur można w stolicy rekrutować dodatkowy oddział dowódcy i powinniśmy to robić za każdym razem, gdy mamy okazję, nawet jeśli nie mamy za dużo pieniędzy. <clears throat> Z tego prostego powodu, że automatycznie jak zespawnujemy dowódcę, to będziemy mogli go ożenić. A jak on się ożeni, to on wyprodukuje nam dzieci, a gdy te dzieci urosną, dostaniemy już za darmo podobne jednostki dowódców z eskortą, a tak jak wspomniałem, no to są potężne jednostki, one zawsze są przydatne w armii, czy to na polu bitwy, czy to jako zarządcy miast. Tylko w taki sposób też możemy przesadzić właśnie, tak jak mówiłem, miałem u elfów całą armię właśnie złożoną z tym i trzeba też uważać, bo o ile za darmo, jak te dzieci nam urosną, dostają dowódców, nie musimy ich rekrutować, o ile już utrzymanie kosztuje, tutaj widzicie 265 ten jednostka, co nie jest dużo, ale mało też nie jest. Więc na dłuższą metę, jak nam się na przykład w jednej turze pięciu synków dorośnie od pięciu różnych generałów, no to nagle dostajemy 2250 dodatkowego kosztu. Dobrze myślę? Nie, no 1250 dodatkowego kosztu, więc no to może być obciążające dla co słabszych ekonomii. Ale myślę, że chyba wyczerpałem, tak jak mówię, uważać na trolle, bo trolle mogą skopać tyłki zwykłej piechocie bez problemu. Uważać na kawalerię, nawet jak tutaj mam oddziały włóczników, to zła szarża kawalerii potrafi akurat trafić naszego dowódcę i on zginie, a nikt na przykład z oddziału poza nim nie zginie. Zdarzały mi się takie sytuacje. I formowanie armii tylko i wyłącznie z takich jest spoko, ale musimy się o tym pamiętać, że będzie ona bardzo nieelastyczna, potężna, ale nieelastyczna i po kilku bitwach wszystkie jednostki dostaną właśnie tego traita generała pomocniczego, więc liczebność ich w oddziale spadnie po prostu o chyba 15 albo nawet 25%, już nie pamiętam dokładnie te statystyki. No.
Aha, i jeszcze jedno, bo jak mamy unikatowych generałów, tak jak ten tutaj, to jego oddział, jeśli dobrze myślę, to ma chyba ponad 120 żołnierzy, ale będzie się regenerował tylko do 77. To jest związane z tym, jak jest gra zaprogramowana, że oddziały generalskie nie mogą mieć więcej właśnie 77 żołnierzy. Z generałem chyba włącznie, jeśli dobrze myślę. <clears throat> Więc po prostu będzie się regenerował do tego 77. Ten też chyba, jeśli dobrze myślę, Ithilien Rangers to mają 100 jednostek w oddziale. Więc nie zregenerują się powyżej właśnie 77 i będzie trzeba ich przetrenować w jakimś mieście, gdzie można rekrutować te jednostki. Więc myślę, że to chyba byłoby tyle, jeśli na ten temat. Jeśli byście chcieli coś dodać, o czym mogłem zapomnieć wspomnieć, to proszę tam w komentarzach. Myślę, że to jest temat, który do większość z Was podchodzi na swój sposób, bo to każdy ma swoje preferencje. Ja na przykład nie lubię przesadzać z generałami w armii. Ta armia akurat potrzebowała dodatkowych jednostek, a nie było skąd rekrutować, więc dorzuciłem generałów, który miałem w nadmiarze. Następny będzie filmik o Gondorze. Widzicie, tu już jest no tu już jest wbrew pozorom dosyć późna kampania, tylko że akurat mam taką drugorzędną armię walczącą z resztkami Isengardu. Więc do zobaczenia i do następnego razu.